Cześć, cześć, muszę Wam coś powiedzieć, bo nasze konto na YouTubie dobija już do całych stu siedemdziesięciu subskrybentów, co wiąże się z emocjami, które wzbudza. Mm, Nie musicie naprawdę zakładać anonimowych kont, żeby pisać nam komentarze. A przy okazji chciałam jeszcze raz wyjaśnić kwestię zarobku na YouTubie, e, bo to, o czym mówię, o tym, że chcemy monetyzować konto e, za jakiś czas, jak to już będzie możliwe, to jest oczywiście jak najbardziej aktualne. Małe kanały jak nasz nie zarabiają nic na YouTubie, na reklamach, które i tak są e, emitowane. Jeżeli nie macie subskrypcji premium YouTube'a, te reklamy i tak Wam się pojawiają, natomiast jeżeli macie, to część e, dochodów subskrypcji jest przekazywana na właśnie te największe konta. A każdy komentarz pomaga nam e, zrozumieć potrzeby odbiorców i to, co po prostu chcecie oglądać. Natomiast e, nie było tutaj żadnych obietnic, e, nie wiadomo jakiego show, bo van life jest bardzo daleki od tego, to jest właśnie coś, czego nie chcemy mieć. Raczej normalne życie, pokazujemy to, co się u nas dzieje, jak się dzieje i jest to całkowicie naturalne. Czasami ta treść niezaplanowana całkiem, bez końca, bez początku, więc dogrywamy to na bieżąco. I bardzo, bardzo dziękuję każdej osobie zaangażowanej w ten kanał, e, za lajki, za obserwacje, wyświetlenia, e, za to, że piszecie, mówicie, co Wam się podoba i czego chcecie więcej. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. A ja już lecę do domu, muszę zafarbować włosy, bo ten kolor strasznie mi zrudział. Co, do zobaczenia, trzymajcie się, pa!